I fajne jest w propolisie jeszcze jedno, ja zapomniałem o tym wspomnieć. Propolis ma punktowe, ma miejscowe działania przeciwbólowe. I teraz przy wszelkiego tego typu dolegliwościach łagodzi nam dolegliwości bólowe. Znam osoby, które przy katarze po prostu na ten patyczek higieniczny nabierają nalewkę propolisową i pędzelkują płatki nosowe od środka. Przy oddychaniu inhalujemy całe te drogi górne oddechowe, zatoki i przegrody nosowe i katar błyskawicznie zaczyna nam spływać. Więc jest to też fajny sposób. Znam osoby, które przy bólu zęba, był problem przecież w COVID-zie, że nie można się było dostać do lekarza, do dentysty też, zalewały sobie bolący ząb propolisem i znowu na te kilka dni, kiedy dało się zorganizować już pomoc fachową, pozwalało to przetrwać. Więc te działania przeciwbólowe są również bardzo fajne i warto o nich pamiętać.